Przejdźmy do sytuacji Tesli z politycznego punktu widzenia. To ekscytujące obserwować Teslę, zanim przyjrzę się jej aktualnej sytuacji. W pewnym momencie był to całkiem ekscytujący okres. Opór pojawił się latem 2023 roku oraz wiosną 2021 roku. Odnotowano wówczas pewną sprzedaż, która odpowiadała za ostateczny przebieg kursu w następnych kilku miesiącach. Kurs spadł ponownie kilka miesięcy temu. Wyceniam Teslę na od 290 do 300 dolarów amerykańskich, co wydaje się oczywiste. Zbliżanie się do zysków przychodzi naturalnie. Obecnie znajdujemy się w fazie boomu, w której panuje euforia, jednak rynek wykazuje dość imponującą siłę. Jeśli chcesz zainwestować w Teslę, musisz to zrobić, patrząc tylko na przedział cenowy od około 290 do 300 dolarów amerykańskich i więcej. Przedział cenowy od 300 do 315 dolarów amerykańskich był również interesujący. Pewna aktywność handlowa miała miejsce latem i jesienią zeszłego roku. Pod tym względem można na niej polegać i ogólnie spodziewać się mniejszego niepowodzenia. Czy ma to prawo bytu? Trump powinien prowadzić politykę przyjazną biznesowi, ale także wcześniej ograniczyć dotacje, które są proekologiczne. Chodzi o technologię i pod tym względem sytuacja jest trochę niejasna, jak to się ostatecznie potoczy. Wybór Trumpa wpłynie na Teslę, będzie przyjazny biznesowi. Z drugiej strony polityka Zülle prawdopodobnie odegra większą rolę w nakładaniu kar celnych, które mogłyby mieć wpływ na Teslę. Oczywiście zmniejszenie dotacji również będzie miało znaczenie, a nie tylko dobre połączenia Elona Muska z Donaldem Trumpem. Mam głęboką nadzieję, że tak się stanie. Może Elon Musk zostanie objęty jakimiś specjalnymi przepisami? Oczywiście, spekulacje są wspaniałe, ale potem zauważasz, że same wiadomości dotyczące Tesli są niejednoznaczne. Przyjrzyjmy się także Plug Power. Jak napisał wczoraj widz, wszystkie akcje wzrosły, z wyjątkiem Plug Power. Wczoraj widzieliśmy, że Plug Power miał całkiem dobry dzień, ze spadkiem o 2% oraz ponadprzeciętnym wolumenem obrotu. Warto śledzić te spółki, ponieważ rynek energii odnawialnej staje się coraz bardziej istotny, a inwestorzy poszukują obiecujących możliwości inwestycyjnych w tym sektorze. Wolumen obrotu był powyżej średniej. Ostatecznie, aby połączyć wiadomości z dwóch stron, z jednej strony nowe dane kwartalne, które są dostępne dla Plug Power, mówią, że na tę chwilę poniesiono katastrofalną stratę. Osiągnięto obrót mniejszy niż 900 milionów dolarów amerykańskich, a nastrój był ostatecznie bardzo negatywny. Z drugiej strony wszystkie te dzieła podzieliły się zwycięstwem Kamali Harris. Miałem nadzieję, że to się nie stanie, ale nie jestem pewien. Byłbym raczej ostrożny co do tego, czy wsparcie rządu dla Plug Power będzie kontynuowane pod rządami Trumpa.
Pod tym względem odradzam inwestowanie w tę spółkę. Jasne, sytuacja gospodarcza może się poprawić, zwłaszcza jeśli na wykresie widać znaczną poprawę, wtedy będzie można porozmawiać o tym tytule. Ale obecnie mamy do czynienia z niekorzystną sytuacją rynkową, co jest również zaznaczone. Technicznie nie wygląda to w żaden sposób pozytywnie. Można to zinterpretować na podstawie tytułu, bądź ostrożny.